Teraz w wiadomościach dialogi z premierem online. Donald Tusk dyskutował z internautami na temat projektu ustawy, która zakazałaby gier hazardowych w sieci i blokowałaby strony, które zakaz złamią. Ale według internautów stworzenie rejestru stron niedozwolonych godzi w wolność słowa w sieci. Czy dialog przyniósł porozumienie? O tym Bartek Wróblewski.
Zapchane łącza, tysiące internautów, wszyscy w drodze na adres zapytajpremiera.pl. Właśnie tu, w wirtualnym świecie, użytkownicy internetu mogli zapytać premiera o szczegóły ustawy wprowadzającej rejestr stron i usług niedozwolonych.
Wiele osób chce to obejrzeć, wiele osób chce zadać głos. Obawiam się, że zawalimy dzisiaj polski internet.
Debata to efekt ostrego sprzeciwu internautów przeciwko zapowiedziom tzw. ustawy hazardowej, która przewiduje cenzurowanie niektórych stron.
Nie może być tak, że będzie powstawała taka pokusa czy taka rutyna, że złe rzeczy skutecznie ścigane, bo łatwiej je ścigać w świecie realnym, będą się dobrze czuły w świecie wirtualnym.
Użytkownicy sieci już 2 tygodnie temu napisali list do prezydenta z prośbą o zawetowanie przepisów, jeśli weszłyby one w życie.
Ścigać przestępstwa trzeba. Ja mam samochód, który przekracza 250 km na godzinę. Co, należy mi go zabrać? Bo nie wolno? Nie, ja mam jeździć 130 na autostradzie i 90 na normalnej drodze. A to, że ja mam samochód, którym potrafi jeździć szybciej, a to jest inna zupełnie sprawa.
Projekt ustawy o grach hazardowych przyjęty przez rząd zakłada stworzenie rejestru stron zakazanych. Trafiłyby do niego m.in. te umożliwiające hazard w sieci i z dziecięcą pornografią.
Mieszanie w to tematu pornografii dziecięcej jest troszkę takie nie w porządku, bo jest stawianiem ludzi, którzy się sprzeciwiają tej ustawie w takiej sytuacji, jeżeli jesteście przeciwko ustawie, to jesteście za pornografią dziecięcą. Podczas kiedy akurat to rozwiązanie, które pan premier zaproponował w kwestii walki z pornografią dziecięcą, jest tak naprawdę nieprzydatne.
Bo bardziej niż blokowanie stron potrzebne są przepisy pozwalające skutecznie ścigać pedofilów i graczy w sieci.
Ja tylko chciałem powiedzieć, panie premierze, precz z cenzurą, Polska otwarta i idźmy do przodu pod pozytywnymi hasłami.
Jak się okazało, argumenty internautów przynajmniej na dziś przekonały premiera. Z ustawy mają zniknąć zapisy o rejestrze stron niedozwolonych. To dobrze, że premier nie zostawił bez odpowiedzi apelu kilkudziesięciu tysięcy internautów obawiających się wprowadzenia rejestru stron i usług niedozwolonych. Szkoda tylko, że debata o cenzurowaniu internetu sama została ocenzurowana. Pytania do szefa rządu były moderowane, ale to akurat da się racjonalnie wytłumaczyć. Dużo wątpliwości wzbudziła jednak lista uczestników zaproszonych do bezpośredniej dyskusji w kancelarii premiera.
O ile ja mogę zrozumieć, że się nie chce zaprosić człowieka, który, rozumiem, nie jest kulturalny, o tyle już nieakceptowalne jest to, że się nie dopuszcza ludzi, którzy mają krytyczne podejście i inne zdania na ten temat.
Pomijając oczywiste kwestie bezpieczeństwa, to właściwie wszystko zależy ode mnie. To nie było żadnej selekcji ze strony rządowej.
Mimo wszystko zamierzony efekt, wyrzucenie z ustawy rejestru stron internetowych, został osiągnięty. Bartek Wróblewski, Wiadomości.